Dzisiaj odpowiem sobie na pytanie, ile tak naprawdę mam I Q. Jeśli odpowiem źle na jakieś pytanie, to znaczy, że jestem głupi. Bardzo przykro mi to mówić. Słuchajcie, zostawcie mi od razu łapkę w górę, jeśli myślicie oczywiście, że nie jestem głupi, bo prawdopodobnie na jakieś pytanie na pewno nie uda mi się odpowiedzieć. No i przy okazji was również zachęcam, żebyście odpowiadali na te pytania. No i oczywiście przypominam, pięć tysięcy łapek i znowu rozwiążemy sobie jakieś zagadki albo jakiś test. No i co najważniejsze, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i każdy, kto ma dzwoneczek, niech napisze o tym w komentarzu, a ja przypnę serducho. Dobra, słuchajcie, pierwsza zagadka. Odnajdź największy numer, tylko tu jest teraz pytanie. Tutaj łapka, po pierwsze podpowiada, wybierz dziesięć, wybierz dziesięć, wybierz dziesięć. Zobaczcie, mamy jeden, pięćdziesiąt sześć, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt sześć i dziesiątka. Tylko teraz, okej, odpowiedzmy sobie tak pod względem takiego myślenia. O co oni tak naprawdę się pytają? Czy największą liczbę pod względem, no nie jeden, a na przykład sto, czy największą rozmiarowo? I szczerze wam powiem, no jeśli na pierwszym pytaniu wyjdzie, że jestem głupi, to zostawcie łapkę w górę. Uwaga, gdzie... Macie pięć sekund, bo jak nie, to chyba się rozpłaczę. Ej, bez jaj. Pierwsze pytanie i ja taką kafę zrobiłem. Tu, zobaczcie, nawet łapka mi podpowiada, wybierz dziesięć. Serio. Ale zanim przejdziemy do drugiej zagadki, przypominam wam o tym, że kto pierwszy zafollowuje mojego Instagrama, to ja Rafa, tą osobę również zaobserwuję. Także wpadajcie na mojego Insta, kto pierwszy, ten lepszy. No i z góry dziękuję. Teraz mamy drugie pytanie i tu znowu mamy łapkę, która nam podpowiada, które z nich jest najmniejsze. I wydaje mi się, słuchajcie, że chodzi o to, że ta łapka chyba znów dobrze podpowiada. Zobaczcie, babcia no może być taka średnia. Dziecko jest najmniejsze od babci, ten gość jest większy od dziecka, a dziecko jest większe od kraba, czyli znowu nam tutaj podpowiada na samym początku, pewnie zaraz się to skończy. Kolejne pytanie, kto z nich porusza się najwolniej? No i ja, jak tu możemy zauważyć, ten idzie dosyć powoli, ten idzie szybko, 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 ale jednego mamy w miejscu i to jest ostatnia już w ogóle podpowiedź. Teraz już będziemy musieli poradzić sobie sami. Teraz mamy znowu tą babcię, którą widzieliśmy wcześniej i mamy jej pomóc przejść przez drogę. No to to jest chyba łatwe. Czekajcie, to mo- dobra, można ruszać? No to babciu, dawaj, dawaj, śmigaj. Ej, co jest? Czemu ona nie idzie? Czemu ona nie... Ty, a może trzeba przesunąć po prostu? Dobra. A, dobra, nice, lecimy dalej. Ej, dobrze mi idzie, bardzo dobrze mi idzie. W tym momencie skończyły nam się podpowiedzi i mamy kliknąć na coś, co nie rośnie. Okej, słuchajcie, na pewno yy, rachunki rosną, no też maleją, ale rosną na sto procent, czyli rachunki na, rachunki na pewno, dobra, tak mi się przynajmniej wydaje. Kot też rośnie i jabłko nie rośnie. Źle! Co? Aha, in order, czyli kot urośnie szybciej może niż rachunki. Ej, nie wiem. Źle wszystko znowu. Ta? Ej, co jest? Ej, już przy, przy... Czyli co, jabłko, rachunki i kot? Dlaczego tak? I teraz mamy z tego wykonać prostokąt. Tylko jak to teraz zrobić? Pytanie. Weźmy sobie to. Okej, czekaj, o wiem, wiem, ale easy, ale easy. Okej, tak. Tak. I tak. No.
No. No powinno być. No jest zrobione, schowałem. Co jest? Ej, come on, dlaczego to tak wyszło? Dlaczego to tak wyszło? Dobra. Halo. Dobra, nie wychodzi nic. Nie wychodzi nic. Nie wychodzi nic. No, enter. Ej, jak to zrobić? Nie mam pojęcia. A, a, o, czekajcie, tak się da, tak się da. No i jest. No i co jest? No przecież mam prostokąt, zrobiłem. Wywaliłem tamte. Co? W którą, w, w którą stronę jest skierowany palec? On jest skierowany, to jest lewa dłoń, czyli w prawo. Czyli w prawo, no tak jakbyście sobie tak zobaczyli, czyli w prawo. Jak w lewo? Jak w lewo? Aha, bo, bo palec jest skierowany na to left, rozumiecie? Co z tego nie jest zjadliwe? Na pewno nie jest zjadliwy ten pies? No jak? Jabłko? Ej, wszy... Co? Może się da coś przesunąć, nie? Ej, o co chodzi? O co tu chodzi? Po kolei. Lody na pewno nie s-, lody na pewno są zjadliwe. Później mamy jabłko, no to wi-, wiadomo. Później mamy hamburgera. Później ma... Ej, tu jest... Tu był jeszcze talerz, trzeba było kliknąć na talerz. No i przechodzimy do kolejnego pytania. W którą stronę jest skierowane światło e, tej latarki? No w dół, lewo, prawo, albo wszystko źle. No wydaje mi się, że dół. Ej, no jak, jak? Prawo? W lewo? No ale przecież dlaczego? Aha, ta latarka nie świeciła. Kliknij trzy numerki. Raz. Eee, eee, dwa, trzy. Nie. Ej, co jest? Źle? Nie wiem. Jeszcze raz. Czyli tak, może dajmy, czyli jakby dodać to do tego i to do tego. Nie. A może, hmm, sześć dodać dwa, siedem. Chyba wiem. Czyli nie, dwójkę do tego. Ej, nie wiem. dwa dodać osiem to jest dziesięć. No dwa, osiem, okej? Nie. trzy, siedem. No to dajmy, nie wiem, największe. Największe numerki też źle. Aha. Słuchajcie, ja już się powoli tutaj załamuję. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, jak mam odpowiedzieć. Tu nic się nie da. Zróbmy jeszcze tak, czekajcie. Da się. Okej, dobra, okej, dajmy tak. Czyli co tu można dodać dwukrotnie? Dajmy dwa. Szóstkę mamy. dwa i sześć. I się udało. Mamy teraz znaleźć unikalne jabłko. Unikalne jabłko. Wydaje mi się, że każde tutaj jest takie samo. Chociaż nie wiem, czy do końca. Czy każdy ma tyle samo pestek? Tak. Czy każdy ma liść? Tak. O, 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 już tu chyciłem, już tu... Dobra, mamy, mamy, jest dobrze, jest dobrze, idzie mi bardzo dobrze. Ile mamy tutaj dziur? No to ja już tak logicznie teraz zobaczmy. Jedna jest u góry, druga na dole, trzecia u góry, czwarta, piąta. Pięć dziur moim zdaniem. Otworów.
Co? Nie mówcie, że dwie. Ej, bez jaj, co? Co? Aha, bo one są na przestrzał, czyli cztery. Dajmy cztery. Nie, cztery, pięć, sześć, siedem. Dajmy siedem. Jest! Kurde. Ciśniemy to. Jest okej. Ile mamy różnic na tym, na tej zagadce? Czyli tak, w widelcu brakuje dwóch tych, czyli to już są dwie. Brakuje tej części tu, tej części tu, tej części tu, tej części tu. Tylko to jakoś dziwnie. Nie, on ma złożone. Czyli on ma tu dwie. Bo tu, tu ma złożone, a tu jest bez tego. Nie. Aha, on schował te... Aha, bo to jest jedna. To może być jedna część, a nie dwie. Co? Czyli e, policzmy, policzmy po kolei, po nogach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście dajmy. jedenaście różnic. dwanaście. Tak, bo nie było dwóch. Dobra, dobra. Dobra, mamy znaleźć tutaj szczeniaka. No to szczeniak jest tutaj. A, przepraszam, nie znaleźć, <laughs> tylko schować szczeniaka. No to kosz na głowę, nie? Tak. Aha. Wiem. Czekajcie. O. <laughs> Dobrze. Wcześniej to przetestowałem. Wcześniej to przetestowałem i nie wiedziałem, że tak to ma być. Dobra, tutaj mamy zawieszony komputer i co z nim zrobić? Mi jak się zawiesza komputer, to go wyłączam. Tylko jak go tutaj wyłączyć? Aha. A, znowu mamy tutaj guzik. No, powiem wam szczerze, że idzie mi coraz lepiej. Jestem coraz bardziej zadowolony. Ile mamy świeczek? Ile tutaj jest świeczek? Hmm. Wydaje mi się, że dwie, bo chodzi y, below, czyli pod spodem. To nie, to cztery. Cztery świeczki. Raz, dwa, trzy, cztery. Źle. Dwie? Źle. Aha, okej. Okej. Czy tu coś jeszcze jest? To nie, to nie below. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć świeczek. A, dobrze. Co mamy dalej? Mamy... O Boże. jeden plus jeden. Plus, aha, czyli mamy, mamy to przepisać. jeden. Aha, nie mamy. Dobra, to jest cztery, cztery to jest osiem. Yy, tutaj mamy, no czternaście. Okej. Jak nie czternaście? A, bo tu jest równanie, a tutaj nie, czyli tutaj... A, dobra, to ma być e, sześć. Co? Co? To, dobra, dajmy po kolei. jeden, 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 dwa, jeden, dwa. Nie! Dobra, chyba wiem. Ej, chyba wiem. Chyba wiem, o co tutaj chodzi. Zobaczcie. Tu mamy plus, tu mamy tu plus, tu mamy plus, a tutaj, ani tutaj nie mamy plusa. Czyli wygląda na to, to jest tak jakby, wiecie, tekst się zawinął, czyli mamy jeden, dobra, inaczej, jeden, I gdzie tu jest plus? Aha, dobra, nie, wróć. jeden plus jeden plus jeden plus jedenaście to jest czternaście, tak? czternaście, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa. Pozdro, ej. Nie, to było chore, to było mega chore. Słuchajcie, i na tym zadaniu sobie zakończmy. Mega ciężkie zagadki. Wydają się takie mega głupie, tak jak to mówiłem na początku, a później jest wszystko tak nielogiczne, że człowiek nie jest w stanie na to wszystko odpowiedzieć. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na te filmy, które są tutaj, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, piona.